Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody za Squad Battles. Jak widzicie, znowu udało mi się wbić Elite dwa. Przejdźmy teraz do paczek. Na początku może otwórzmy sobie mega paczkę. I tutaj mamy Hamsika, więc co jest w miarę dobrze, ale mogło być lepiej. Jest jeszcze Matip. Jest, mamy kilku ciekawych piłkarzy, którzy mogą coś kosztować, więc po- powysyłam sobie ich na listę transferową. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. No trochę kontraktów, trochę kondycji zespołu. I mamy jeszcze żeton draftu. Więc będę mógł sobie jeszcze zagrać drafta, więc myślę, że całkiem fajna paczka. Wyślimy teraz to wszystko do klubu. Teraz przejdźmy do paczki, złotej paczki piłkarze premium. A w tej paczce mamy Dembele. Zobaczmy, kto jeszcze jest Deulofeu. No myślę, że część piłkarzy może coś kosztować. Dobrze, wyślijmy sobie resztę piłkarzy do klubu i przejdźmy do ostatniej mega paczki. I w tej paczce jest Kolarow. No oczywiście mogły być lepsze te nagrody, ale kilku ciekawych piłkarzy jest, trochę może zarobię. Też trochę kart kondycji wpadnie do zespołu. Mam nawet ciekawe stroje Wolfsburga. No, powysyłajmy sobie tych piłkarzy na listę transferową. No, no dobrze, wyślijmy resztę kart do klubu i squickselujmy duplikat strojów. Okej, myślę, że w tym odcinku to już na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć.